Dobra, jak tam z tym lekarstwem?
Za niedługo będzie już gotowe.
A za ile tak? Za 2 tygodnie? Za 3? Ile?
No, około 2 tygodnie.
Okej, no to no.
Ej, ludzie!
Co jest? Coś się?
Ponoć wykryto ruch zombiaka.
Ale...
Co?
Dobra, włączam alarm!
Serio?
Włączam alarm! Dobra, bierzcie te... Wszyscy gotowi na stanowiska?
Nie.
Tak, dobra, chodźcie, idziemy szybko. Ach, moja głowa. Gdzie my jesteśmy?
O, co się stało?
Stary, żyjesz?
Ciszej tam!
Ale kim ty jesteś?
Nie interesuj się!
A, po co nas w ogóle porwałeś? Kim ty jesteś? Ej, to właśnie.
Czego chcesz?
Skąd ty masz siekierę?
Będziecie moim eksperymentem.
Już ją dawno mam.
Schowaj ją, schowaj ją. Jakim eksperymentem?
Społecznym.
No co, o co ci chodzi?
Co?
Przecież to nie wygląda, jakbyś był z państwa albo coś.
Nieważne.
No powiedz nam, kim jesteś, a nie.
A po co mam ci tu gadać, chłopie? Co ty myślisz?
No porwałeś nas.
Że to koncert życzeń?
Chcemy znać powody.
Właśnie, porwałeś nas, krew tu. Co krew tu? Ej! Ej, krew tu jest. Kim ty jesteś?
Nieważne.
On wyszedł. No, gdzie on jest? Ej, nie Kurde. O, dobra, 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 Jezu.
Ciszej! Bo muszę iść.
Ej, a co w tej Co w tej beczce jest, widzisz?
To idź.
Jedzenie. Kurde, nasze jedyne jedzenie.
No, dosłownie zgniłe.
Czekaj, dobra. To sobie chwila, tu poczekamy. Kurde, stary, kolejny dzień. To już 2 dni tu jesteśmy.
Ej, chyba idzie.
Cholera.
No czemu mi ten cholerny eksperyment nie działa?
O co mu chodzi?
Chodźcie.
Nie, nie, nie. To...
Jednego z was potrzebuję.
Zabierz mnie.
A możemy to na jutro przełożyć?
No właśnie.
Nie! Ciebie biorę, bo jesteś pyskaty.
Wow. Ale co ja takiego powiedziałem?
Spróbuję się stąd jakoś wydostać przez ten czas. Co to? Ej, coś tutaj jest. O. Tam coś było, widziałem. Szybko, żeby nie zauważył, tylko szybko, szybko, szybko. Szybko, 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 szybko. Gdzie oni poszli? Gdzie oni są? Co za miejsce? Cholera, teraz stąd tylko wyjście. Ale gdzie mój kolega? Trochę potrwa mi stąd wyjście. Dobra, zniszczyłem to. Cholera, kolejne pajęczyny. Wolę już przez to przejść, niż to niszczyć. Dobra, teraz powolutku. Co? Jak ktoś tu chodzi. Dobra, szybko. Ja pierdzielę, inna strona.
Ej, co jest grane?
Cholera. Jestem przy tej organizacji. Co tutaj się dzieje? Wejdę do niej. Zamknięte jest. Ja pierdzielę.
Jesteś zatrzymany, stój.
No zostaw mnie w spokoju.
Dobra, dalej już nie będę się zagłębiał.
Tak po prostu mnie zostawił?
Idź sobie sam.
Muszę szybko uciec. Co to jest za jakiś nowy posąg? Cholera, gdzie jest w ogóle mój przyjaciel? Się znów pada. Tu jest ten mój dom. Dobra. <gasps> Naukowca nie... Naukowca nie ma. Naukowiec uciekł. Butelkę też sobie zabiorę. Dobra, i uciekał.
Uciekłem, uciekłem, ja pierniczę. O siema!
Co? Co ty tu robisz, stary?
Chłopie, oni są jacyś porąbani.
Jak ty uciekłeś?
Oni robią jakieś serio porąbane eksperymenty, oni są mega niebezpieczni.
Naukowca nie ma, naukowca nie ma.
O nie, i co teraz zrobimy?
Ale jak go nie ma i jak on uciekł w ogóle?
Właśnie.
Przecież był to przypięty.
Chyba, że to była pułapka. Ja on wiedział o tym, co zrobimy.
Nie sądzę. Nie wiem, dobra. W ogóle w tym miejscu dostałem... Ej, mieliśmy iść do tej organizacji, żeby ten...
I racja! To jest nasza okazja.
Jakby co, to ta ich główna siedziba jest zamknięta. Schron.
Dlaczego?
Zobaczymy. Idziemy na dole. Na razie widać, że...
Coś dziwnego musiało się stać, bez powodu by jej nie zamykali.
No chyba, że po prostu mają swoje sprawy, nie?
Ale to była jedna z większych siedzib, według mnie.
Ej, tu drabiny nie ma.
Więc...
Tu drabiny nie ma, jak zejdziesz, to nie wej...
No to super.
Nie ma nikogo.
Co to jest tak pusto?
Ej, dziwne, nie ma nikogo.
Dosłownie.
Stary, jesteśmy w szpitalu. Ej, co za pusto tutaj, bardzo.
Co wy tu robicie?
Co,
O, szeregowy!
ogólnie chcę się zwolnić.
Zwolnić?
Tak, i mam dla ciebie informację. Naukowiec jest zły.
Ale byłeś zwolniony od momentu ucieczki przez tą operację.
A nie, sorry. A.
Przepraszam, że przerwam, ale może pan pozwolić mu dokończyć?
Znaczy nie naukowiec, tylko ten dyrektor waszej organizacji jest zły, współpracuje z naukowcem.
Oczywiście. Serio?
No tak. Porwali nas.
No właśnie!
Zapraszam.
I czemu w ogóle wasza siedziba jest...
Baczność tu.
Dobra, tak jest. Czemu wasza siedziba jest zamknięta?
Przeczytać.
Tak jest. Przeczytaj ty, dobra.
Dobra. Towarzysze, musimy niestety walczyć z naszym wielkim naukowcem, który chce stworzyć nową broń. Broń nuklearną, która ma zniszczyć całą ludzkość.
Co? Jak całą ludzkość?
Co?
To jest niemożliwe, żeby jedna bomba atomowa zniszczyła całą ludzkość.
On zrobi taką. Mieliśmy razem z nim zrobić, ale zobaczyliśmy, jakim on jest złym człowiekiem i porzuciliśmy ten pomysł. I teraz na niego polujemy ciągle.
A dlaczego w ogóle wasza główna siedziba jest zamknięta?
Przez małą awarię w kopalni.
Aha. A w ogóle ten...
Dobrze.
Znaleźliście lekarstwo czy coś?
Niby tak, niby nie.
Co? Jak to? Co?
Ty się nie ruszaj!
Czy nie do końca wiecie, nie do końca wiecie.
Nie jestem w stanie wam tego powiedzieć, towarzysze.
Mhm. A w ogóle dlaczego ten cały schron jest pusty?
I jak już wcześniej mówiłem, przez incydent z kopalnią.
Mhm.
Ale co ma to związanego?
Związane jest to, w momencie, kiedy nie było twojego kolegi, cały schron został opuszczony. Przez to, że twój kolega miał być poddany eksperymentowi, co mieliśmy wyleczyć mu jego chorobę. Ale że postanowił, że nie...
W ogóle nie zmieniłem się w ogóle w zombiaka. I co?
Nigdy nie wiesz, kiedy to nastąpi. Może nawet to za sekundę, albo za 10 lat.
Mhm.
I jak coś, to towarzyszu, nie mam dla ciebie lekarstwa.
Okej, rozumiem.
Odstąpić.
Dobra, ale na razie korzystajmy z czasu. Nie wiadomo, co się może stać.
Dobrze.
Odstąpić!
Ja ogólnie chcę się wyprowadzić z tej wioski dopóki nie znajdziecie lekarstwa. Chcę mieć trochę spokoju. Dlatego żegnaj, szefie.
Odmaszerować.
Do widzenia.
Możemy wyjść awaryjnym?
Obojętne mi to.
Chodź, idziemy awaryjnym. Będzie szybciej. Ej, słyszałeś, co on powiedział?
No.
Ej, to jest porąbanie teraz. Ej, bo nie ma... Dosłownie wioska nie ma ochrony ani nic.
Właśnie, tutaj już nie można się w ogóle czuć bezpiecznie.
Dlatego ja się wyprowadzam.
Ja też. Już tutaj nie można w ogóle się czuć komfortowo.
Dopiero jak zniknie wirus, to może kiedyś tu wrócimy.
Może.
No.
Współczuję pozostałym mieszkańcom.
Ale ciemno jest u góry.
Strasznie ciemno.
Ech, te chłopaki. Szkoda, że nic nie wiedzą.
Dobra, chodźmy.
Zaoferuję im może mieszkanie takie.
Ej, co to jest za nowy dom, widziałeś?
Czy no duży jest nawet.
Szpital kościelny. A, szpital kościelny.
Szpital kościelny.
Dobra, chodźmy. To szkoda, że to się wszystko tak... Ej, właśnie! Chodź szybko! Bo ten, zombiaki się przecież w nocy...
Ej!
Co?
Stójcie!
Gdzie ty jest?
To.
Kto? O, to ty, o.
Mam do was dla was dwóch mam mieszkanie do zaoferowania.
Jakie?
Gdzieś niedaleko, taki od nas człowiek buduje swoją drugą mini wioskę.
O, to dobrze.
Ale będzie mnóstwo światła, żeby odstraszyć wszystkie zombiaki z okolicy.
No dobrze.
Okej, to rozumiem.
No.
No dobrze. To chodźmy tam. Dobra, chodźmy, już kilka godzin idziemy, nie? A powoli chyba widzę jakieś światło.
Dokładnie.
A tutaj
Tak. To jest
kiedyś mnie tutaj przyjął. A widzę, że jest Tak.
taki od nas.
Witaj w nowo powstanej wiosce. Tu kiedyś. Ale widzę, że tutaj jest ten.
Tu was zapraszam.
Tu? A tam. Okej.
Ładny domek.
Ładny.
Dziękuję.
Zapraszam.
O, a to chyba jest piwnica. Chyba jest piwnica.
No.
No to chodźmy do góry. Gdzie to jest wejść do góry? Tutaj widzę schody, mam tu.
Okej. Bo on to zbudował i my w ogóle nie wiemy.
Ale fajny komputer.
No.
No widzi pan. Full wypas.
Tylko żebyśmy musieli jeszcze jakieś twoje rzeczy tutaj dodać.
No. Jak mieliście dom, to mogliście z domu by pójść.
Nie, my nic w tym domu właśnie nie mieliśmy za bardzo. Takiego.
No to zapewnię wam, towarzysze, dobre jedzenie, łóżko i będę wam to wszystko na dniach przynosić.
Okej, to dzięki.
Dziękujemy.
A komputer zawiera satelitę.
No. Ha?
Satelitę, która lata nad wioską, żebyście pomogli nam namierzyć tego naukowca.
Mhm. No dobrze.
Dobry pomysł.
No. Fajne okno, takie inne.
Także, no, to do widzenia.
No to do widzenia i dobranoc.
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 Wreszcie chwilę spokoju mamy. Stary. Chodźmy dać wszystkie rzeczy niepotrzebne do piwnicy.
Właśnie.
A i jeszcze no,
Tu się można... O, no, jakie? No.
z racji, iż ty u nas uciekłeś z tego, z eksperymentu, który mieliśmy zrobić, tej ochrony.
No.
Nie ochrony.
Ale chodzi o chorobę?
Tak, chorobę, chorobę, chorobę. I ten.
A, okej.
I jest jeden minus.
Jaki?
Żebyś tu mieszkał, musisz dać mi ponad 200 szmaragdów na utrzymanie mojego schronu.
O kurde. Dobrze, spróbujemy to jakoś ogarnąć.
No, nie martw się, ja ci pomogę spłacić to.
No, dobra, dzięki.
Nie martw się, ty też jesteś w to zamieszany.
O! Też będę musiał płacić!
Czyli razem 400 musicie szmaragdów mi przynieść.
A no tak. No dobrze.
Kurde.
No to spróbujemy. Do kiedy mamy czas? Do jutra, do tygodnia?
Dokąd zanim naukowiec wysadzi wszystko.
O ile wysadzi.
Dobrze.
To do widzenia. Dobra, chodźmy.
Rany.
Trochę właśnie dziwnie, nie? Dobra, pozostańmy.
Tutaj przynajmniej możemy się czuć bezpieczniej, nie to co w wiosce.
Ja się Tylko, że nie mamy nigdzie spać, bo on łóżka nawet nie zostawił.
Dobra.
No to nie wiem, tu jest fajnie jasno, nie? Chodźmy to pozwiedzać.
Właśnie, to też daje dużo ulgi.
No. Szkoda, że jeszcze takie małe to jest.
No wiesz, to jest dopiero początek tej wioski, później to ona się może rozbudować.
No.
To dobrze, że teraz w ogóle jakby kupiliśmy, że tak powiem, ten dom, bo później mógłby być o wiele droższy.
No. Mamy go praktycznie darmowo. Chyba się dzieje robi. Ej, ja sobie teraz tak myślę.
Ładny poranek.
Ej, a co jeszcze to naukowiec nas porwał? Nie ma go w domu, zauważ? A w tym momencie, kiedy go zapaliśmy, dostaliśmy w głowę.
Miałby to sens.
O, zapomniałem wam powiedzieć, że ja tu jeszcze jestem.
Którędy pan wszedł?
Tak naprawdę mnie tu nie ma.
Ej, to stary, co jeśli to jest naukowiec? Chłopie, bo zauważ, wtedy, kiedy akurat go złapaliśmy, dostaliśmy z czegoś w głowę.
Czyli dowiedzieliśmy się wszystkiego, to się akurat ten. To powoli się zaczęło.
No właśnie.
To możesz mieć rację.
Kurde, tylko jak my to możemy sprawdzić? Dobra, chodźmy do wioski ostatni raz, jak się akurat ranek robi. I zobaczmy jakieś wskazówki, dobra?
Właśnie, trzeba się jak najwięcej dowiedzieć.
Dobra, stary, jesteśmy. Cholera. Co oni tu zrobili?
Teraz musimy być czujni.
No. Dobra, chodźmy, szybko. Nie wiem, gdzie my możemy to niby spotkać. Dobra, to poszukajmy czego.
Właśnie. Czekaj. Mam pomysł.
Jaki?
Tej organizacji. Jest opuszczona, nikogo nie ma. To jest idealna okazja, żeby to sprawdzić.
Ale tutaj w schronie? O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Widzę, że jeszcze tam coś robicie w środku, zabieracie ostatnie rzeczy.
No.
Okej, dobrze. Do widzenia.
A mam dla was zadanie.
No i jak ja zarobię na tym?
Odpuszczę wam zapłatę.
O.
Obydwu.
Ło.
Jak znajdziecie bazę naukowca. To nie tą, w której byliście, bo tobie wstrzykliśmy nadajnik w mózg.
Dobrze.
I ta satelita namierza ciebie.
Co?
I jesteś też naszym jakby monitorem.
Mam plan. Możemy zrobić tak, że ja będę waszym informatorem.
Dobrze. I musisz ze swoim przyjacielem
Tak.
znaleźć główną bazę naukowca, nie tą, do której zostaliście porwani.
Okej, dobrze, to sobie spróbujemy ogarnąć. Dobra, to chodźmy.
Dobrze.
Do widzenia.
Dobrze, że oni tej kopalni nie widzieli jeszcze.
Stary, nic nie znaleźliśmy przez te kilka godzin.
Nic.
Co się stało? Już tak raz miałem. Znów to samo.
Strasznie dziwne.
Dobra, cholera, nic nie widzę. A ty?
Ciemno jest.
O, wieża radiowa. Stary, to chodźmy tam. Chłopie. Przestało w ogóle lać, widzisz?
Właśnie, w ogóle trochę mnie stresuje to, że coś znowu może nam powstrzymać nasze plany.
Co to jest?
Co to?
Chodźmy, wejdźmy tu. Tylko spokojnie, spokojnie. Ej, ej, słyszę. Naukowiec?
Jak wyście się tu dostali?
Stary, mamy go.
Nie twoja sprawa.